I Maria Garbala.
Mata C. Zwycięzcy zapraszamy do stolika. Do kolejnej walki numer trzydzieści półfinałowej zapraszamy Mikołaj Buchert, Filip Uniewski. Do walki numer trzydzieści jeden półfinałowej przygotowuje się Kacper Brychcy, Igor Burnos.
Do walki trzydziestej trzeciej zapraszamy Wiktor Reduta, Piotr Wejman. Do walki trzydziestej czwartej na macie A przygotowuje się Patryk Klimek, Hubert Majdziński.
Mata C. Chłopcy kategoria trzynaście czternaście lat. Do walki półfinałowej numer trzydzieści jeden przygotowuje się Kacper Brychcy, Igor Burnos. Mata C. Dziewczęta piętnaście szesnaście lat. Do walki półfinałowej numer trzydzieści dwa przygotowuje się Maja Oleksiak, Kinga Siemieniec.
Już miałem.